W tym materiale pokażę Ci, jak wykorzystać sztuczną inteligencję do deep researchu, funkcji, która zaoszczędzi spokojnie kilkanaście godzin w skali miesiąca, i porównamy również dwa topowe narzędzia, które posiadają tą funkcję, czyli ChatGPT oraz Gemini Advanced. Zapraszam na materiał. Cześć, witaj, ja nazywam się Dawid Jakubowski, to jest kanał Cyfrowi Przedsiębiorcy i mówimy tutaj na tematy takie jak sztuczna inteligencja, e-commerce, marketing, produkty cyfrowe czy ogólnie pojęty biznes internetowy. I właśnie w dzisiejszym materiale chciałbym porozmawiać na temat właśnie funkcji Deep Research, ponieważ niezależnie czy działamy prywatnie, czy działamy biznesowo, będziemy potrzebowali bardzo często wyszukiwać różnych informacji po prostu w internecie. No i w normalnym takim klasycznym stylu będziemy po prostu wchodzili w wyszukiwarkę Google'a na przykład i szukali różnych fraz, po prostu robili właśnie ten deep research, czyli przekopywali się przez tonę różnych stron, blogów, materiałów na YouTubie, raportów i tego typu różnych właśnie treści. No i to najzwyczajniej w świecie zawsze zajmuje nam bardzo dużo czasu. Jeśli chcemy uzyskać jak najwięcej informacji na temat taki, który nas interesuje, no to po prostu no spokojnie kilka wieczorów nie nasze, żeby to po prostu mieć takie naprawdę bardzo porządnie przygotowane, na przykład jakiś raport, czy do pracy, czy na przykład analizując sobie konkurencję w naszej konkretnej niszy. No i właśnie te dwa narzędzia, które chciałbym Ci dzisiaj pokazać, czyli Gemini Advanced oraz ChatGPT, umożliwiają funkcję Deep Research. Pierwszy był Gemini i ja właśnie używałem na początku funkcji Deep Research właśnie od funkcji Gemini Advanced od Google'a. Natomiast oczywiście nie musieliśmy długo czekać, żeby OpenAI i ChatGPT po prostu uruchomił również taką funkcję, więc mamy tutaj takie dwa główne narzędzia odnośnie sztucznej inteligencji, które posiadają tą funkcjonalność. No i przejdźmy już teraz do mojego ekranu, bo chciałbym Ci pokazać, jak to wygląda. A mianowicie mamy tutaj Gemini Advanced, musimy mieć płatną wersję, ona kosztuje około 20 dolarów. No i tutaj mamy różne modele do wyboru, modele językowe. No i żeby mieć ten Deep Research, to musimy przejść oczywiście do Deep Research with 2.5 Pro. I wtedy mamy możliwość właśnie zapytania sztucznej inteligencji o tą funkcję Deep Researchu. I o tyle, co jest tutaj istotne, to przy Deep Researchu sztuczna inteligencja tutaj nie będzie po prostu jakby aż tak bardzo halucynować, ponieważ głównie odpowiedzi, które uzyskamy, są na podstawie tego, co jakby tutaj ten model językowy znajdzie w internecie. Także będzie on oglądał film na YouTube, będzie czytał blogi, właśnie będzie robił te wszystkie rzeczy, które my robimy, będzie po prostu skanował te strony jedna po drugiej, dlatego takie odpowiedzi nie przyjdą do nas po 30 sekundach, tak jak to zawsze jest w konwersacji na przykład w czacie GPT, tylko będziemy musieli poczekać 5, 10, 15 minut czasami nawet na te wyniki, no bo ponieważ ten po prostu model musi sobie to wszystko przeskanować. Więc tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o taki wstęp, natomiast zróbmy sobie kilka przykładów. No i tutaj mamy właśnie Gemini Advanced, za sekundkę przejdziemy również do czata GPT. Natomiast no, co my możemy go tutaj na przykład zapytać? No i według mnie takim Podstawową funkcją, jeśli chodzi o deep research i o takie skanowanie rynku, no to jest na przykład wynajdywanie jakichś trendów, wynajdywanie jakichś zyskownych nisz, produktów, szukanie właśnie takich kluczowych trendów w naszej branży, w działaniach biznesowych. Więc tutaj zadajemy mu takie pytanie: znajdź najbardziej zyskowne nisze w e-commerce w 2025 roku. Przykładowo, tak? Oczywiście tutaj ten prompt może być o wiele bardziej zaawansowany, jeśli chcemy jakieś konkretne informacje uzyskać, na przykład odnośnie skali, odnośnie na przykład ilości wolumenu sprzedaży, czy na jakimś konkretnym rynku, czy po prostu mamy jakieś konkretne wytyczne, bo przykładowo przygotujemy sobie prezentację i potrzebujemy do niej jakieś konkretne dane, no to oczywiście możemy ten prompt o wiele bardziej rozbudować. Ja tutaj na potrzeby tego materiału przygotowałem kilka takich bardzo prostych promptów, żeby przede wszystkim Ci pokazać tą funkcję, jak ona działa i jak z niej można wyciągnąć maksymalnie, ponieważ wciąż uważam, że ten deep research jest rewelacyjną funkcją, a bardzo mało osób o tym mówi. Wszyscy mówią o agentach, wszyscy mówią o czacie GPT, o sztucznej inteligencji ogólnie, ale ten deep research jakoś tak zszedł na boczny plan, a według mnie jest to naprawdę game changer, więc wrzucamy sobie taki prosty prompt i samo Gemini będzie już wiedziało na podstawie tego promptu, w którą stronę w ogóle ma iść i przygotuje nam taką wstępną analizę, taką wstępny zakres działania, w którą stronę w ogóle mamy iść z tym raportem, tak? Czyli dostaniemy taką listę, za sekundkę to zobaczysz tutaj na ekranie, gdzie będziemy mieli punkty właśnie, o, mamy to już gotowe, gdzie mamy właśnie te punkty, w czym się ten model językowy zacznie jakby interesować, czego szukać. Więc mamy tutaj przykładowo, wyszukaj ogólne trendy i prognozy dla rynku e-commerce, tak? Zidentyfikuj kluczowe czynniki, które przyczyniają się do rentowności niszy. Dla każdej potencjalnie niszy przeanalizuj. I mamy A, B, C, poziom konkurencji, przewidywalne marże, demografię i tak dalej, i tak dalej, tak? Mamy tutaj bardzo fajnie rozbudowane to. Co więcej, jeśli na przykład się nam to nie spodoba, no to możemy kliknąć sobie tutaj edytuj plan i po prostu sobie jakby to jeszcze dopracować do tego, co dokładnie potrzebujemy na potrzeby tego działania. Natomiast ja Ci już pokażę wyniki tego raportu, ponieważ tak jak wspomniałem na początku tego filmu, to by trwało około 15-20 minut, aż nam się to wygeneruje, więc przechodzimy teraz do już mojego wygenerowanego raportu. Ok, mamy już ten raport na ekranie. Identyfikacja nisz e-commerce o wysokim potencjale zysku na rok 2025. Analiza strategiczna. I teraz, co niesamowite, to jakby tutaj właśnie ten Gemini Advanced przeskanował wiele różnych stron. Na samym dole mamy w ogóle wszystkie te źródła. No i mamy tak naprawdę bardzo porządny, pełnoprawny raport z konkretnymi odniesieniami, skąd te informacje są jakby zaczerpnięte, tak? Czyli w momencie, kiedy mamy tutaj wstęp, to przy każdym tym elemencie mamy tutaj taki do rozwinięcia taki ptaszek i wtedy możemy zobaczyć sobie, z których właśnie jakby stron internetowych pozyskał informacje na temat tego, co mamy w tym raporcie. Więc mamy tutaj na taki w ogóle też fajnie to podzielone, tak? Mamy sekcję pierwszą, krajobraz e-commerce, tak? Globalny wzrost rynku i prognozy. Mamy tutaj takie informacje, kluczowe trendy.
Czyli na przykład właśnie sztuczna inteligencja, tak, zrównoważony rozwój. Więc jakby robi nam taki wstęp, jeszcze nie przechodzimy od razu do tych zyskownych nisz, tylko nam jakby robi taki raport ogólny na temat tego, w jakim takim jakby stanie jest e-commerce, co jest teraz ważne i na co zwrócić uwagę. No i potem przechodzimy sobie po prostu do tego, mamy tutaj ramę identyfikacji rentownych nisz, w jaki sposób zostało to wszystko przeanalizowane. Tak jak widzisz, tego tekstu jest naprawdę tutaj naprawdę dużo. No i teraz mamy tak, analiza głębinowa, najlepsze nisze e-commerce 2025. No i mamy nisza zrównoważone i ekologiczne produkty, tak? Wielkość rynku mamy opisane, potencjał rentowności, intensywność konkurencji, profil konsumenta, naprawdę niesamowite. Idziemy dalej. Produkty spersonalizowane, w tym prezenty, druk na żądanie, czyli tak zwany print on demand. To już mamy drugą niszę, którą nam tutaj zaproponował. Więc już z czymś takim my jesteśmy w stanie sobie to bardzo fajnie, szybko przeanalizować i na podstawie tego podjąć decyzję, w którą stronę chcemy iść na przykład z naszym sklepem internetowym. Idziemy dalej. Nisza opieka nad zwierzętami i akcesoria i ogólnie takie produkty przeznaczone dla zwierząt domowych, no to oczywiście również rewelacyjne miejsce. Mamy dalej nisza zdrowie i wellness. Kolejna propozycja inteligentny dom, smart dom i usprawnienia domowe. Co tutaj jeszcze mamy? Moda ze szczególnym uwzględnieniem zrównoważonej mody i e-commerce, czyli takie właśnie produkcja organiczna, materiały z recyklingu, tego typu rzeczy, więc jak najbardziej to jest super przygotowane. Mamy tutaj tabelę z kluczowymi takimi informacjami, jaką mamy marżę, jaki mamy tutaj wielkość rynku. No naprawdę rewelacja, więc tutaj ja bym dał naprawdę, no nie wiem, 8, 9 na 10, jeśli chodzi o ten raport, który on tutaj przygotował. No i teraz jak sobie zaskrolujemy na sam dół, to tutaj mamy wszystkie źródła wykorzystane w tym raporcie. Także tak jak widzisz, tego jest naprawdę sporo. No i teraz wejdźmy sobie na przykład tutaj na tą stronę, tak? Mamy Research and Market. No to gdybyśmy chcieli każdą taką stronę i takich stron, tak jak widziałeś, tam jest kilkadziesiąt, przeczytać to wszystko dokładnie, ze zrozumieniem, wyciągnąć tę esencję z każdego takiego materiału, no to naprawdę jest to kilkadziesiąt godzin pracy i ja to mówię to naprawdę z ręką na sercu, że jeśli coś takiego byśmy chcieli zrobić tak własnoręcznie, no to to jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo roboty. No i teraz przechodząc sobie tutaj, możemy również wygenerować podsumowanie audio, natomiast to jest dostępne tylko i wyłącznie w języku angielskim. No i teraz Ci pokażę dokładnie ten sam raport, w jaki sposób możemy go stworzyć w czacie GPT, ponieważ tam jest jedna fajna opcja, która mi się również bardzo podoba, jeśli chodzi o Deep Research. Także w momencie, kiedy jesteśmy w czacie GPT, to warto jest zmienić sobie model językowy na chat GPT 4,5. Ewentualnie 4o również dobrze działa, natomiast ten 4,5 jest naprawdę rewelacyjny. Zresztą mamy tutaj Research Preview również dostępne i klikamy właśnie sobie tutaj tę opcję w obrębie tego naszego boksu. No i podobnie wyrzucamy ten sam prompt, znajdź najbardziej zyskowne nisze w e-commerce. I co mi się podoba w czacie GPT, że on jeszcze prosi, żeby to doprecyzować. Więc o ile w Gemini my musimy od razu już w tym prompcie dać nasze konkretne informacje, bądź potem przy tym planie działania mu napisać albo edytować coś, co byśmy chcieli ewentualnie dodać, to tutaj musimy mu dodać informację, jakby odpowiedzieć po prostu w tym czacie, że które interesują Cię globalne, czy w jakimś konkretnym kraju, na przykład Polska, czy zależy Ci bardziej na dropshippingu, własnej produkcji, czy sprzedaży produktów cyfrowych, jakieś preferencje co do branży, tak? Mamy jakieś pytania uzupełniające po to, żeby właśnie lepiej zrozumiał naszą sytuację i żeby po prostu dać nam lepsze odpowiedzi, tak? W momencie, kiedy wrzucimy tutaj o wiele bardziej zaawansowany prompt, to również będą te pytania uzupełniające. Więc pokażę Ci, jakie mamy tutaj raport wygenerowany właśnie przez czata GPT w tym modelu Deep Research. Więc tak jak widzisz na ekranie, najbardziej zyskowne nisze w e-commerce w 2025 roku. Również mamy wprowadzenie, kryteria wyboru. I teraz już od razu mamy jakby to wyszczególnione. Mamy suplementy nootropowe wspomagające funkcje poznawcze, ok. Naturalne kosmetyki, pielęgnacja, organic beauty, domowy fitness, elektronika noszona, fitness tech. Potem mamy urządzenia wellness i relaksacyjne, premium produkty dla zwierząt domowych, więc tak jak widzisz, wiele rzeczy się pokrywa w obu tych raportach. Produkty ekologiczne i zrównoważone, eco-friendly, więc to wszystko jest jak najbardziej zgodne. Designerskie akcesoria do domu, kurs online i e-learning, produkty cyfrowe. Więc również mamy tabelę, również mamy to wszystko fajnie przedstawione w takim przejrzystym stylu, więc no, również rewelacja. Natomiast ten raport akurat w czacie GPT jest krótszy. I to coś ciekawe, co zazwyczaj chat GPT w momencie, kiedy robiłem różne deep researche w moich jakby biznesach czy w celach prywatnych, zazwyczaj miał dłuższe raporty niż Gemini. Natomiast akurat w tym przypadku widzę, że tutaj zrobił to dosyć tak zwięźle i na temat. No i akurat tutaj też nam troszeczkę mniej tych źródeł wykorzystał, mamy tylko 32 źródła w przypadku czatu GPT, gdzie w przypadku Gemini zdecydowanie było tych źródeł więcej, nie było podane dokładnie ile, ale można było spokojnie zobaczyć na oko, że tych źródeł było więcej niż 30. Więc w przypadku tego raportu chyba bym wybrał raport Gemini, który mi bardziej pasował, natomiast zrobimy sobie jeszcze dwa raporty, tak żeby mieć pełny zakres tych właśnie działalności tych narzędzi. Natomiast co chciałem tutaj jeszcze powiedzieć? Jeśli chcesz wykorzystać sztuczną inteligencję i poznać właśnie takie narzędzia jak Deep Research, czy o wiele, wiele więcej ciekawych funkcji, narzędzi do wykorzystywania takiego praktycznego w właśnie swoim biznesie internetowym, to z pewnością zainteresuje Cię mój najnowszy kurs na temat sztucznej inteligencji właśnie w biznesie online. Także serdecznie zapraszam Cię, żebyś sprawdził pierwszy link w opisie pod tym filmem. Zostaniesz przekierowany do strony .ai i tam znajdziesz informacje na temat mojego najnowszego kursu właśnie Sztuczna inteligencja w biznesie online, gdzie pokazuję praktyczne zastosowania najciekawszych narzędzi do tego właśnie, żeby zwiększać efektywność, zaoszczędzić czas i po prostu skalować swój biznes internetowy bez limitów. Także zapraszam serdecznie i wracamy już do tego materiału. Teraz kolejnym takim ciekawym wykorzystaniem właśnie tej funkcji Deep Research jest na przykład analiza konkurencji, gdzie potrzebujemy dowiedzieć się jak najwięcej informacji na temat firm, które działają w naszym konkretnej niszy. No i oczywiście jeśli będziemy to robili właśnie tak, no tak jak wspomniałem, z palca, manualnie, no to zajmie nam to naprawdę bardzo długo. Więc w momencie, kiedy wrzucamy taki prompt, jak tutaj widzisz teraz na ekranie, przykładowo, jestem właścicielem sklepu internetowego, który sprzedaje akcesoria do jogi. Zrób analizę konkurencji w mojej niszy. Ponownie bardzo prosty prompt, nic tutaj bez wydziwiania. Jeśli potrzebujemy jakiejś konkretnej informacji, możemy go o to poprosić. Natomiast tutaj, tak jak widzisz, mamy już przygotowaną tą analizę. Ja już to odpaliłem. Tutaj w tym przypadku czekaliśmy około 15 minut. No i mamy tutaj już tą analizę konkurencji gotową. Polski rynek akcesoriów do jogi online. No i zerknijmy, co my tutaj mamy. Krajobraz polskiego rynku akcesoriów, charakterystyka niszy, identyfikacji profile kluczowych klientów, marki premium, ok. Mamy tabelę, super. Więc mamy tak, nazwa konkurenta Yoga Bazar, sklep Yogina, Decathlon, Joy in Me, Yoga Market. Więc mamy jakby tutaj już dosłownie w parę minut gotowe taki cały zakres, jeśli chodzi o naszych głównych konkurentów. Porównanie zakresu oferty, tak? Mamy analizę portfolio marek i tak dalej, i tak dalej. Już tutaj nie będę tego wszystkiego po kolei czytał, bo ten raport naprawdę jest bardzo rozbudowany. Natomiast tak jak widzisz, mamy tu nawet porównanie cen tych produktów, tak? Czy możemy sobie zobaczyć, jaki jest taki korowy produkt, ile on kosztuje, żeby móc w ogóle sprawdzić, czy jesteśmy konkurencyjni, jeśli chodzi o cenę. Mamy tutaj informacje, też widziałem na temat wysyłki, jaka jest czas dostawy, od jakiej kwoty jest dostępna darmowa dostawa, więc kurczę, no gdybyśmy mieli to, nie wiem, z 30 sklepów różnych z naszej jakby naszej niszy wychwycić te wszystkie informacje, no to jest naprawdę solidnych kilka godzin pracy, jeśli będziemy to wszystko fajnie wrzucać w Excela, sobie to analizować i żeby to było takie czytelne, więc rewelacyjne narzędzie. Zerknijmy sobie jeszcze tutaj na sam sam dół. Źródła wykorzystane w tym raporcie, tak? Więc mamy Namaste, Yoga, Decathlon, mamy tyle tych wszystkich źródeł. Więc to wszystko zostało przeczytane przez tutaj Gemini i streszczone dla nas w ramach tego raportu. Zerknijmy sobie, jak właśnie ChatGPT sobie z tym poradził. Dobrze, mamy tutaj już wyrzucony prompt. Jestem właścicielem sklepu internetowego, który sprzedaje akcesoria do jogi. Poprosił nas o dodatkowe doprecyzowanie tego, co ma się znaleźć w tym raporcie, jaka jest nasza sytuacja, więc odpisałem również bardzo prostymi komendami. No i mamy research completed in 12 minutes, więc nie było to długo. No i mamy analizę konkurencji, wszystkie główne marki Podobnie Yoga Bazar, sklep Yogina, sklep Yoga Yoga, Yoga Market, to są te same materiały, te same marki, które zostały wyszczególnione również w Gemini, więc jakby tutaj nam się te raporty pokrywają. Więc jakby chciałbym to jeszcze raz podkreślić, bo to jest bardzo istotne przy korzystaniu ze sztuczną inteligencją. Generatywna sztuczna inteligencja halucynuje, więc mamy bardzo często takie informacje, że gdybyśmy my to wpisali w po prostu prosty prompt do takiego klasycznego czatu, to jest spora szansa, żeby nam podał niektóre informacje nie do końca prawdziwe. To na przykład na temat ceny, czy na przykład nawet może sobie zmyślić jakieś nazwy produktów, czy nazwy marek. Takie rzeczy się zdarzają, sztuczna inteligencja ma wciąż jeszcze takie problemy, ich jest coraz mniej, natomiast ta halucynacja występuje. Natomiast używając takich właśnie systemów jak Deep Research, czy analizując sobie dane na przykład w Notebooku LM, no to takie rzeczy możemy sobie właśnie zniwelować do minimum, dzięki czemu będziemy mieli twarde dane, na których pracujemy, a nie boimy się, że musimy to 5 razy weryfikować, czy to na pewno jest poprawne. Mamy tutaj też fajnie to podzielone właśnie według cen produktów, przekrój półek cenowych, segment ekonomiczny, segment średni i segment premium. Więc tutaj w tym przypadku akurat chyba bardziej mi się podoba raport, który jest w czacie GPT. Jest no dosyć, dosyć przejrzysty dla mnie i fajnie to wygląda właśnie, jeśli chodzi o takie główne parametry związane z tym produktem. Natomiast ponownie widzę, że tutaj ten raport z czata GPT jest po prostu krótszy od Gemini'a. Natomiast no to, czy jest krótszy, czy dłuższy, to nie zawsze kwalifikuje, czy który jest lepszy, tak? W tym przypadku akurat wydaje mi się, że informacje i jakby przejrzystość treści bardziej mi się podobała mi osobiście w czacie GPT, także mamy 1 do 1. No i teraz chciałbym Ci pokazać kolejne zastosowanie właśnie chatu GPT w Deep Researchu czy właśnie Gemini. To są taki research już prywatny, tak? No bo mieliśmy wcześniej zastosowania typowo biznesowe, czyli szukanie trendów, szukanie produktów, szukania pomysłów na biznes, szukania nisz i tak dalej, i tak dalej. Drugie nasze zastosowanie to było właśnie analiza konkurencji, szukanie jakichś danych odnośnie konkretnego produktu, odnośnie konkretnej niszy, więc mamy tutaj już dwa biznesowe. Natomiast co moglibyśmy tutaj zrobić prywatnie? No ja przykładowo zawsze, gdy chcę coś kupić dla siebie prywatnie, czy to jest kamera, do której teraz mówię, czy to są narty, czy to jest samochód, czy jakiekolwiek inne rzeczy, no to oczywiście robimy, ja osobiście robię, zakładam, że ty również jakiś tam research w internecie, chcemy sobie zobaczyć recenzję na temat tego produktu, co jest fajniejsze w naszym przedziale budżetowym, co mamy po prostu do wyboru. Więc tutaj chciałbym Ci pokazać taki właśnie dylemat, przed którym ja stałem 2 lata temu, w momencie, kiedy kupowałem swoje auto, no to właśnie miałem konkretny budżet, który chciałem sobie przeznaczyć na to auto, jakieś tam parametry, które były dla mnie ważne. No i po prostu no, spędzałem godziny na tym oto moto, na tym YouTubie, analizowałem różne po prostu produkty, różne samochody, różne marki. No a tutaj właśnie dzięki Deep Research mamy dosłownie w parę chwil odpowiedzi. Więc tym razem poprosiłem Gemini Advanced właśnie o znalezienie dla mnie samochodu. Napisałem, że planuję zakup sportowego samochodu, może być używane, ale nie więcej niż 50 tysięcy przebiegu i maksymalnie 5-letnie. Musi mieć co najmniej 4 miejsca i powyżej 300 koni. Mój budżet to 300 tysięcy. Zrób analizę dostępnych modeli pod względem przedstawionych parametrów i podaj mi 10 propozycji. Więc tutaj troszeczkę już bardziej rozbudowany prompt, no bo oczywiście kupno samochodu, petrolheadzi, którzy są na pokładzie, dajcie znać w komentarzach. Oczywiście znają temat, więc no, szukanie samochodu to jest bardzo ciekawe zajęcie i może trwać wiecznie. Natomiast wracając już do tutaj tego naszej analizy, no mamy ten 10 przykładowych samochodów, tak? Więc mamy przegląd rynku, samochody sportowe, sedany, mocne SUV-y, hot hatche i tak dalej, i tak dalej. Proces selekcji, jakie tutaj mieliśmy wyszczególnione, tak? Moc silnika, mogłem tutaj jeszcze dorzucić, że miała być to benzyna, ale zapomniałem. No ale i tak całkiem nieźle sobie z tym poradził. Mieliśmy BMW serii 3, mamy tutaj opis tego modelu, tak? Jakie są jakby kluczowe jego cechy. Potem mamy Audi S4, S5, mamy tutaj również Mercedesa AMG C43 i tak dalej, i tak dalej, więc mamy tutaj te wszystkie propozycje wyszczególnione. Zobaczmy, czy jest jakaś tabela taka porównawcza, bo wydaje mi się, że powinna być. Tak, mamy. Mamy tabelę z modelami, nadwozie, jaki mamy silnik, napęd, wszystkie kluczowe informacje, więc ponownie, gdybyśmy chcieli coś takiego zrobić w takiej przejrzystości z tymi parametrami, no to to jest, no myślę, że z 3-4 godziny pracy, tak spokojnie. No a mówię o samej tabeli, nie mówię już nawet o jakichś tam konkretnych raportach co do każdego samochodu, tylko o samej tabeli, żeby to sobie tak fajnie, precyzyjnie po prostu przygotować. Więc tutaj jak najbardziej w porządku. Akurat ani Gemini, ani ChatGPT nie zaproponował tego samochodu, który finalnie kupiłem, a kupiłem Mercedesa CLA. Natomiast no, te propozycje, które są tutaj, również niektóre brałem pod uwagę, jak chociażby na przykład Mercedes C43 czy Audi S5. Natomiast zerknijmy sobie jeszcze do czatu GPT. Więc mamy ponownie taki sam prompt wrzucony do czatu. Mamy tutaj po raz kolejny pytania uzupełniające, więc tutaj odpowiedziałem również prostymi zdaniami. Więc w tym przypadku ChatGPT nam zaproponował już od razu taką tabelę. Nie mamy tutaj akurat takiego rozbudowania, jak mieliśmy w przypadku Gemini. No i samochody też się troszeczkę różnią, bo mamy na przykład tutaj BMW M2, mamy tutaj Audi RS4, Mercedesa A45, tak, Tesla Model 3, co raczej bym nie brał pod uwagę w przypadku takich parametrów.
I co tu mam jeszcze? Mercedesa 363 na przykład, więc akurat w tym przypadku, przy tym trzecim przykładzie, wydaje mi się, że Gemini zrobił lepszą robotę, bo nie wyobrażam sobie, żeby można było kupić na przykład Mercedesa C63S za kwotę 300 tysięcy. Wydaje mi się, że to jest niemożliwe. Podobnie BMW i8, chociaż tutaj nie wiem, jak z tymi rocznikami by to wyglądało. Akurat tego samochodu nigdy nie oglądałem pod względem zakupu, więc w tym konkretnym przypadku wydaje mi się, że Gemini lepiej sobie poradził z tym raportem, więc mamy tak naprawdę 2 do 1 dla Gemini i przyznam Ci się szczerze, że w momencie, kiedy ja robię swój deep research do swoich tematów, czy to właśnie biznesowych, czy prywatnych, najczęściej jednak robię to w dwóch tych modelach, żeby mieć porównanie. Natomiast gdybym miał wybrać jeden, to raczej bym poszedł w stronę Gemini Advanced. Tym bardziej, że Gemini Advanced ma też dużo innych ciekawych opcji, na przykład jak synchronizowanie danych z chmury przy naszych agentach AI, gdzie nie musimy za każdym razem tych zmian wprowadzać po prostu w agencie, tylko one się synchronizują automatycznie z naszym dyskiem Google. Natomiast tego typu rzeczy już omawiamy bardziej szczegółowo w moim kursie na temat sztucznej inteligencji, także jeszcze raz ponownie zapraszam Cię do sprawdzenia. Pierwszy link w opisie pod tym filmem to jest właśnie link do platformy Cyfrowi Przedsiębiorcy. No i to było na tyle w tym materiale. Daj mi znać koniecznie w komentarzu, czy znałeś wcześniej tą funkcję Deep Research, czy jej używasz na co dzień. No i co jest dla Ciebie ciekawsze, Gemini czy ChatGPT. Czekam na komentarze, czekam na dyskusję. Zostaw oczywiście również łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, żeby nie ominęły Cię kolejne takie materiały i widzimy się w kolejnym filmie. Dzięki piękne, cześć, cześć.